Dobry wieczór, witamy serdecznie na konferencji prasowej po meczu ósmej kolejki Betclic pierwszej ligi pomiędzy Ruchem Chorzów a Górnikiem Łęczna. W pierwszej części konferencji jest z nami trener gości, pan PAVOL STANIO. Witam serdecznie.
Dobry wieczór.
Panie trenerze, proszę o komentarz do dzisiejszego meczu.
Dzisiaj do meczu sme wychodzili z tym, że chcemy się co najlepiej zaprezentować. Tak w trakcie meczu myślę, że do tej trzeciej bramki było widać, że chcemy grać, chcemy grać piłką i uważam, że sme nie grali dzisiaj złego spotkania. Mieliśmy swoje problemy przy stałych fragmentach gry. To, to myślę, że tak nakręcało gospodarzy. Uważam, że tak samo sme się dostawali do, do tych finalnych faz, gdzie, gdzie myślę, że mieliśmy strzelić jeszcze jakąś bramkę z tych sytuacji, które sme mieli. Natomiast trzy jeden trochę sme się otworzyli i boli mnie druga bramka, która właśnie trenujemy tak, że taką bramkę nie możemy stracić i, i myślę, że trzecia bramka, wiadomo, że już była na końcu meczu, że było ciężko się wrócić. Mieliśmy jeszcze nadzieję po bramce Damiana, że jeszcze powalczymy, ale nie wystarczyło czasu. Także myślę, że czekaliśmy więcej od tego meczu. Uciekli nam punkty. Trzeba się przy, przygotować do kolejnego meczu i zapomnieć na ten, na ten mecz, który, tak jak powiedziałem, nie graliśmy złego spotkania, ale musimy być konkretniejsi w obydwu boks, boks jeden i drugi musi być ogarnięty bardziej pazerny na piłkę i myślę, że to tak z mojej strony wszystko teraz.
Dziękuję, panie trenerze. Czy mamy pytania do pana trenera? Nie widzę. W takim razie dziękuję, panie trenerze.